Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy. Sztandar szkoły wprowadzić. Baczność do hymnu. Spocznij. Dziękuję bardzo. Sztandar wstąp.
Nadszedł czas pożegnania kolejnych absolwentów naszej szkoły. Witamy serdecznie wszystkich przybyłych na tę uroczystość gości, dyrekcję szkoły i kadrę kierowniczą, grono pedagogiczne, pracowników szkoły, przedstawicieli Rady Rodziców oraz Was, drodzy absolwenci.
Drogie koleżanki i koledzy, po raz kolejny właśnie dziś stoicie na rozdrożu dróg. Przeszłość, przyszłość, chwila refleksji. Przeszłość to dzieciństwo, szkoła, nigdy niezapomniane wspomnienia. Zapewne różne, radosne, miłe, ale i te smutne. Przyszłość to dorosłe życie. To plany, pragnienia, marzenia, popełnianie błędów i wyciąganie wniosków. Wręczeniem świadectw ukończenia szkoły zostanie zamknięty kolejny rozdział waszego życia szkolnego.
Proszę o zabranie głosu pana dyrektora Marka Szymańskiego.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszej uroczystości. Uroczystości, która jak gdyby w naszej podświadomości była oczekiwana przez 3 albo 4 lata, że kiedyś nadejdzie taki dzień, gdy już będziemy kończyć szkołę. A zwłaszcza przez kilka ostatnich tygodni, które mogły być i takie trochę nerwowe czasami, Myśleliśmy pewnie tak, kiedy wreszcie to wszystko się skończy. No i skończyło się. W tym momencie, w ten dzień, w tej chwili. Ale biegając za rozmaitymi sprawami doczesnymi tego cały czas tej uroczystości, załatwiając różne rzeczy, nie dostrzegamy zapewne tego momentu, że oto zakończył się pewien etap waszego życia. Właśnie dzisiaj, właśnie w tej chwili. Etap najpiękniejszy. Trudny na pewno, dlatego że nastąpiło takie wasze zderzenie z dorosłością. W trakcie pobytu w szkole była i pierwsza jakaś wielka radość, i pierwsza wielka niesprawiedliwość, i pierwsza przyjaźń, i pierwsza miłość, i pierwsze naprawdę gorzkie łzy. Ale cały czas myśleliśmy jeszcze tak, no jeszcze studia, prawda, też piękny etap. Ale czasami było tak, Sorka rozumie, no dzisiaj się nic nie nauczyłem, no niech mnie Sorka nie pyta. Sorka wie, dzisiaj spóźniłam się, no bo wiele Sorka. Sorka wiedziała, ale to już się skończyło. Bezpowrotnie. Teraz nikt już nie będzie wiedział. Trzeba samemu jak gdyby wykuwać swój los. I dyrekcja szkoły, i nauczyciele, wychowawcy, i pracownicy administracji, i panie sprzątaczki, i panie pielęgniarka, wszyscy byli tutaj dla was. Jeżeli spotkaliście się z jakimś dobrem w tej szkole, to teraz wy będziecie to dobro przekazywać dalej. Od was niektórzy będą może chcieć jakiejś porady czy jakiejś pomocy, więc wy przekazujcie to dalej w życiu. To, co nauczyliście się tutaj w szkole, to będzie wam pomocne przez całe życie. I te wiadomości, umiejętności i taka mądrość życiowa, która na pewno powolutku do nas dociera. Gdy było 70-lecie i przyjechali absolwenci, to oni przywieźli ze sobą zdjęcia, albumy, oglądali, przyglądali się, opowiadali, a niektórzy już byli tacy dosyć wiekowi i pamiętali drobne szczegóły tego, co było w szkole. <clears throat> Co pamięta, jak to wtedyśmy narozrabiali, a jak na wycieczceśmy byli i takie rzeczy. Ja się nieraz dziwiłem, jak oni to pamiętają. Ale zapewniam was, że i wy będziecie to pamiętać, bo w czasie pobytu w szkole tutaj zostały jak gdyby wyrzeźbione w waszych duszach obrazy, które zostaną wam na całe życie. Jeszcze w tej chwili sobie tego nie uświadamiacie, ale tak właśnie jest. I tak będzie.
I my będziemy również wspominać was, bo wy, będąc w szkole, tworzyliście historię, tworzyliście rozmaite wydarzenia, które w tej szkole będą już zapisane na zawsze. Także my również będziemy zachowywać was w naszych sercach. Zapraszamy was. Przyjdźcie, powiedzcie, co słychać, co się dzieje, czy w życiu jest lepiej, czy gorzej, co wam się udało, co nie. Pogadać tak zwyczajnie. Zapraszamy. Przyjdźcie. Dzisiaj jak wyjdziecie ze szkoły ze świadectwami, to będziecie jak żeglarze Magellana wyruszający w wielki, nieznany ocean. Każdy, każda z was będzie kapitanem własnego statku, który będzie żeglował przez to życie i będzie tym statkiem sama albo sam dowodzić. Ale pamiętajcie, że jeżeli nadejdą jakieś sztormy czy burze, to w życiu jest tak, jak śpiewa nasza lubelska budka suflera, bo po nocy nadchodzi dzień, a po burzy spokój. I my życzymy wam, żeby wszystkie wasze dni, które nadejdą, były właśnie spokojne, pogodne i piękne. Dziękuję.
Proszę o zabranie głosu przedstawiciela Rady Rodziców, panią Bożenę Macubę-Gozdalską.
Szanowna dyrekcjo, szanowni wychowawcy i nauczyciele, drodzy absolwenci. Nasze życie to jest czas powitań i pożegnań. I tak jak pan dyrektor wspominał, 3-4 lata temu ta oto szkoła was witała. Czas płynie szybko. Dzisiaj mamy pożegnanie, pożegnanie ze szkołą. Były z pewnością chwile miłe i mniej miłe, wesołe i smutne. Mam nadzieję, że zapamiętacie tylko te wesołe. Przed wami stoją otworem wyższe uczelnie, wymarzone studia, praca. Ale przed wami jest także najważniejszy w waszym życiu egzamin, egzamin dojrzałości, matura. W związku z tym życzę wam połamania piór, życzę wam, abyście wszyscy zdali pozytywnie tenże egzamin, a na ręce dyrekcji składam serdeczne podziękowania dla dyrekcji i dla waszych nauczycieli za to, że przeprowadzili was przez tak ważny okres w waszej edukacji, prowadzący was właśnie do dojrzałości i dorosłości. Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie głosu przedstawicieli klas maturalnych Monikę Kawęcką i Kamila Drabika.
Dzisiejszy dzień jest dla nas dniem szczególnym. Kończy się kolejny ważny etap w naszym życiu. Lata spędzone w murach tej szkoły niosły ze sobą i piękne sukcesy, i bolesne porażki. Mimo wszystko z całą pewnością pozostanie ona w naszej pamięci na bardzo długo. Koniec roku jest czasem podziękowań i w tej kwestii nie będziemy oryginalni. W imieniu tegorocznych maturzystów pragniemy złożyć na ręce pana dyrektora Marka Szymańskiego serdeczne podziękowania dla dyrekcji grona pedagogicznego za lata opieki nad nami oraz dbałość o jak najwyższy poziom nauczania. Drodzy wychowawcy, to właśnie wy kilka lat temu pokazywaliście nam drogę. Przez cały cykl nauczania byliście Państwo naszymi przewodnikami i wsparciem. Dlatego właśnie w tym szczególnym dniu pragniemy Państwu gorąco podziękować. Mamy świadomość, że praca z nami nie zawsze była łatwa i przyjemna. Dlatego zanim podziękowania, chcemy przeprosić całe grono pedagogiczne za to, że tak uporczywie wzbranialiśmy się przed zgłębianiem wiedzy. Mimo wszystko nie poddaliście się Państwo. Dzięki temu możemy dziś z nadzieją i bez strachu patrzeć w kierunku zbliżającej się matury. Chcielibyśmy również podziękować naszym paniom pedagog za opiekę nad samorządem uczniowskim i udzielanie nam wsparcia w chwilach szczególnie dla nas trudnych. Na koniec chcielibyśmy podziękować Wam wszystkim, drodzy koledzy, za te lata, które spędziliśmy tutaj razem. Dziękuję.
Nagrodę ufundowała Rada Rodziców, więc pani przewodnicząca Rady Rodziców będą mi wręczać.
Paulina Stróża. Świadectwo z biało-czerwonym pasem. Zapraszam.
Paulina Stróża. Paulina Biernat. Obie Pauliny.
Również świadectwo z biało-czerwonym pasem. Agnieszka Pięta, też świadectwo z biało-czerwonym pasem. Barbara Łuszczyńska. Joanna Niezda. Justyna Robert. Wszystko to jest za bardzo dobre wyniki w nauce i wzorowe sprawowanie oczywiście. A teraz za pracę w samorządzie szkolnym. Kamil Drabik. Pierwszy przewodniczący. Kamila chyba znają wszyscy. Piotr Woś. Zapraszam. Piotr Woś. I Angelika Pietryka. Przez 2 lata prowadziła kronikę szkolną. Moim zdaniem powinna iść na studia plastyczne. Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Proszę wszystkich o powstanie.
Baczność. Poczet sztandarowy. Sztandar szkoły wyprowadzić. Spocznij.